Przestań kłócić się o drobiazgi. Zawsze dzielisz włos na czworo. Dzielić włos na czworo. Dzielisz włos na czworo, a tego mężczyźni nie lubią. Nie musisz zwracać uwagi na takie drobnostki. Dzielić włos na czworo. To nie jest dzielenie włosa na czworo. Muszę zadbać o wszystkie szczegóły, inaczej wyprawa nie dojdzie do skutku. Dzielić włos na czworo. Nie wytrzymam z nim dłużej. On dzieli włos na czworo. To jest nie do wytrzymania. Dzielić włos na czworo. Zwracam uwagę na drobiazgi, ale to nie jest dzielenie włosa na czworo. Po prostu każdy szczegół ma wielkie znaczenie. Dzielić włos na czworo. Co znaczy wyrażenie dzielić włos na czworo? Dzielić włos na czworo to inaczej mówiąc przesadnie coś analizować. Być zbyt drobiazgowym. Jeśli ktoś zbytnio zajmuje się szczegółami, to znaczy, że dzieli włos na czworo. Włos jest bardzo cieniutki. Podzielenie go na cztery części nie ma sensu. Stąd wzięło się powiedzenie dzielić włos na czworo, czyli zajmować się niepotrzebnie zbytnimi drobiazgami. Jeśli analizujesz coś niepotrzebnie, zajmujesz się niepotrzebnie drobnostkami, to znaczy, że dzielisz włos na czworo. Dialog. Marek, znowu zostawiłeś skarpetki w pokoju. Ile razy ci mówiłam, że tego nie lubię? Też coś. Znowu dzielisz włos na czworo. Co ci przeszkadzają te skarpetki? Czy według ciebie leżące skarpetki to nic takiego? Po prostu drobiazg, tak? Oczywiście, nie ma co dzielić włosa na czworo. To tylko skarpetki. Dzielić włos na czworo. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszej audycji. Tym razem zajmowaliśmy się powiedzeniem dzielić włos na czworo. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy podcast, przyłączcie się do mnie na Facebooku. Napiszcie komentarz na stronie realpolish.pl. Mówił do Was Piotr. Dziękuję za dziś i zapraszam na następne audycje. Pa, pa!
To był podcast Real Polish. Po więcej informacji zapraszam na realpolish.pl.